No widać tutaj dużo różnego rodzaju gruzowiska faktycznie.
W ogóle jakieś lampki tutaj wiszą.
Nie wiem, ktoś tutaj sobie chyba coś próbował.
Wieniec świąteczny w październiku.
Tutaj trafiliśmy, zobaczcie na...
Czołem, witam wszystkich widzów kanału Hubi trzysta sześćdziesiąt pięć. Pamiętacie może eksplorację czer- czerwcową schronów na ulicy Dworcowej?
Tak, byliśmy tutaj latem e, i eksplorowaliśmy e, schron przeciwlotniczy, a jak się okazało, fragment schronu przeciwlotniczego.
Tak, dokładnie.
Słuchajcie, tutaj widać, tutaj widać, e, tutaj widać tutaj jakby nadbudowanie, czy taką osłonę ziemną wejść.
Tak, dokładnie, widzimy, tutaj są właśnie na dole tej ulicy wejścia, trzy do schronów.
Tak, tak, wtedy pokazaliśmy wam taki jeden segment tego, tego schronu.
Tak, taka była wtedy możliwość, ale dzisiaj coś się zmieniło.
Tak. Tak, dzisiaj coś się zmieniło i udało się e, spenetrować dalszą część tego schronu. E, tak mówiliśmy, wchodziliśmy wejściem, które było tam zlokalizowane, natomiast dzisiaj, jakby jak się okazało, później zwiedziliśmy ten cały obszar.
Tak, więc za chwilę dokonamy właśnie sprawdzenia tych obiektów i zaraz zobaczymy, co kryje się w środku pozostałej reszty schronów.
Tak, dzisiaj eksploracja krótka, zwarta, ale myślę, że ten temat schronu, który znajduje się przy ulicy Dworcowej, wielu mieszkańców naszego miasta frapuje, ciekawi, bo wiele razy pewnie tędy przejeżdżaliście i zastanawialiście się, co jest w środku.
Tak, no zaraz się o tym przekonacie, co tam się kryje w środku i jakie tajemnice kryje właśnie ta ulica.
Dokładnie. Za chwilkę zobaczycie dopełnienie, które pokaże Wam, jak ten schron cały wygląda w środku.
A więc nie przedłużamy, czas zacząć eksplorację tych schronów.
Dokładnie tak. Zaczynamy.
A więc zaczynamy zwiedzanie drugiego schronu, który znajduje się na tej ulicy.
Tak, zobaczymy, co tutaj zobaczymy, co tutaj słychać.
Tak, zobaczmy, czy taka sama zabudowa w ogóle będzie.
Wygląda, wygląda, że jest dużo bardziej, że jest dużo bardziej czysty.
Tak, a to właśnie ciekawe, bo mieliśmy informację, że może być on zalany, a na tą chwilę to się nie potwierdza.
Tak.
W tym schronie za to widzimy, że wygląda tutaj, jakby urzędowali tutaj bezdomni.
No tak wygląda niestety, ale zobaczymy.
Więc mie- miejmy nadzieję, że nikogo nie spotkamy.
Miejmy nadzieję, że nikogo nie spotkamy. No widać tutaj dużo różnego rodzaju gruzowiska faktycznie.
Choć mam wrażenie, że zabudowa troszeczkę inna.
Tak, zabudowa jest troszeczkę inna. Tu jakieś, tu jest coś podobnego, jak widzieliśmy, taka y, zasuwa tutaj y, do odpowietrzania, taką jak widzieliśmy w schronie pod stocznią.
Tak, tak.
Tak, tutaj jest jakiś szyb, podejrzewam.
Y, duża róż... Tak, duża różnica jest taka, że po tej części schronów, w innym schronie, w którym byliśmy, tutaj było takie duże pomieszczenie z, z ławkami i tak dalej, a, a tutaj mamy taką ciaśniejszą zabudowę, taką bardziej ościanowaną.
O, łatwo się tutaj. Mhm. Tak, zobaczymy. O,
Tak. I w ogóle jakieś lampki tutaj wiszą.
No nie wiem, ktoś tutaj sobie chyba coś... Ktoś tutaj sobie coś chyba...
Wieniec świąteczny w październiku, ciekawe.
Nie, to chyba stare jest.
Tak, więc dlatego w miarę szybko to zwiedzimy, bo nie chcemy się na nikogo napotkać.
Mhm. Tak, ktoś tutaj sobie chyba organizował jakieś święta albo coś takiego.
Tak, o tutaj widzimy jakiś tutaj stołek, też ze śladami użytkowania.
No. Tak, tutaj są drzwi.
Tak, no to widzieliście w poprzednim schronie, dobrze znane już przez was.
Słuchajcie, no. Tutaj są drzwi.
I wszędzie tutaj wentylacja. O, tutaj też jakiś może szyb był.
Tak, wentylacja, ciężko powiedzieć.
Zepchany.
No, dobra.
Idziemy dalej.
Widać rury odpowietrzające, wenty, wentylają, odpowietrzające.
Mhm. Z wentylacją. Tak. I tutaj trochę krótszy ten korytarz.
No, zobaczymy.
Może te schrony są ze sobą połączone i wiesz co? Istnieje taka opcja, bo zobacz, co nas czeka po lewej.
Aha.
Może te, bo tutaj, jak wiecie, na tej ulicy są trzy schrony.
Dobra. Tak.
Badamy obecnie schron numer dwa po środku, więc może...
Tutaj jakieś wyjście, tutaj jakieś wyjście było chyba, ale jest zamurowane. Tamta, te, te płyty, co widać, takie stalowe na zewnątrz, to to jest...
Tak, tak, no to jak dobrze pamiętam, to nawet pokazywaliśmy je w poprzednim materiale.
Mhm. Aha.
Przypomnę, że jeśli nie widzieliście materiału poprzedniego ze schronu, no to link w opisie, a tutaj proszę bardzo yy, rzecz, której nie było w, tej, w tamtym schronie, czyli filtry.
Tak, tutaj trafiliśmy, zobaczcie na... One są bardzo zmasakrowane faktycznie.
Tak, ale jednak coś ciekawego.
No, ale...
Mo- może nie tak dobrze zachowane jak w Stoczni Szczecińskiej, w której byliśmy w czerwcu, ale i tak robią niesamowite wrażenie.
Tak. Mhm.
Jak się okazuje, w miejskich schronach opuszczonych nadal takie wyposażenie się znajduje.
Tak, tak. Tak. Jest, tak, filtry, dokładnie.
No ale na pewno one już nie są w stanie użytkowania.
No. Dokładnie, ale...
Ale tak, taki artefakt, coś fajnego trafić.
Coś ciekawego, dokładnie.
Tak.
Zobaczymy, co tam dalej widać.
Badamy kolejne tutaj odnogi w tym schronie.
Mhm. O, o, rzeczywiście jakiś długi ten schron. Dobra, to...
A patrz, tu jest chyba wejście po prostu do...
O, tutaj słychać coś na zewnątrz, słuchaj, poczekaj. O, to chyba... Chyba trafiliśmy do kolejnego wyjścia, wiesz?
Tak, a więc to moja teoria się potwierdziła.
Mm.
Schron numer dwa ze schronem numer trzy są ze sobą połączone.
Tak, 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 to jest kolejne. Tak, czyli te wejścia są połączone ze sobą.
A to ciekawe, ciekawe, czy kiedyś było połączenie, yy, że schron numer jeden się z tymi łączył, yy, czy tylko schron numer dwa, czy trzy, bo to ciekawe.
Mhm. Tak, te są połączone. Te są połączone, poczekaj, tu, tu powinniśmy teraz pójść.
Czyli to jest teraz korytarz ten.
Mhm.
Schrony ogólnie dosyć podobne w zabudowie.
Chociaż tamten był taki dużo prostszy, bym powiedział.
Tak, i te są ze sobą połączone.
Mhm.
Na pewno charakteryzuje je to, że wszystkie mają długie korytarze.
No, dużo śmietnika faktycznie. Tu jest kolejne wyjście. Kolejne wyjście zapasowe.
A, i tutaj czyżby się szykował koniec już zwiedzania?
Tak, i tu taki przedsionek z zasuwą wywiewną.
Czyli króciutka eksploracja dzisiaj nas spotkała.
Kró- króciutka, no ale byliśmy ciekawi.
Ale postanowiliśmy, że zbadamy te schrony. Obie- obiecaliśmy wam, że y, jeśli będzie taka możliwość, no to zbadamy wszystkie na tej ulicy.
Tak.
Dzi- dzisiejszego dnia właśnie jest taka możliwość, więc postanowiliśmy tutaj przyjść i sprawdzić, co kryją inne schrony na tej ulicy. Jak widać, dokonaliśmy słusznego wyboru, bo napotkaliśmy na bardzo ciekawe wyposażenie, takie podstawowe, takie w schronie przygotowanym na uderzenie bombowe.
Tak. Tak. W sumie byliśmy ciekawi, co się mieści w pozostałych, yy, znaczy co się kryje za pozostałymi wejściami, które wtedy były niedostępne.
Tak, bo wtedy jak byliśmy, to jak pamiętacie, tylko jedno było.
Natomiast no teraz, teraz się udało, także, także taki,
Więc myślę, że zamknęliśmy już raz na zawsze etap tej ulicy.
tak, tak,
Od zawsze nas intrygowały te schrony. Nawet jak jeden zwiedziliśmy, to cały czas ta nutka niepewności była, co kryje się w dwóch pozostałych.
dokładnie. Mhm.
I jak się okazuje, te dwa pozostałe to tak naprawdę jeden duży schron.
Tak. Tak, jeden duży schron. Yy, tu jest ten przedsionek, przewody wentylacyjne i pomału będziemy z niego wychodzić.
Tak, i za chwilę będziemy podsumowywać tą wyprawę. Dosyć króciutką, ale myślę, że jednak bardzo ciekawą.
Tak. Tak, w tamtym schronie, w tamtym schronie tutaj ten, ta, ta część była taka bardziej rozbudowana i filtry mieliśmy po tej stronie w tamtym, w tym pierwszym, co byliśmy.
Tak, y jestem ciekaw, czy, czy tutaj naprzeciwko, gdzie jest ta ściana, było jakieś inne przejście.
Natomiast no,
I myślę, że kto to wie, bo to...
ciężko, ciężko, ciężko powiedzieć, natomiast jedno jest pewne, schrony.
Bo po tej ścianie jest schron, w którym byliśmy w czerwcu, a i co ciekawe, te dwa schrony się nie łączą z tym, w którym byliśmy już kiedyś i to jest ciekawe.
Tak. No może, może kiedyś to tak było inaczej, to też trudno powiedzieć, natomiast...
No tak, no pod tamtym schronem pisali do nas widzowie różni w komentarzach, że o, o jakichś połączeniach z budynkiem, więc kto wie, jak to naprawdę było kiedyś, ale to
Mhm. Tak. Wydaje mi się, że drzwi, ga-, że, że drzwi gazoszczelne są te tutaj w dużo lepszym stanie niż, niż w tamtym, tak mi się wydaje.
już przeszłość. Tak, no wejścia wszędzie takie same, że drzwi gazoszczelne, taki przedsionek i kolejne drzwi gazoszczelne.
Mhm. Mhm. Tak, tak, ale to jest dużo, ale to jest dużo lepszym stanie.
To charakterystyczne już jest.
Dobra, dzisiaj taka króciutka, szybciutka eksploracja, to dopełnienie filmu, którego, do którego miniaturkę widzicie w tej chwili u dołu ekranu, a oczywiście link do tamtego filmu będzie w opisie do filmu i na, na koniec w planszy takiej zachęcającej do oglądania innych materiałów, tam też zamieścimy, zamieścimy odnośnik do tego filmu.
Zapraszamy obejrzeć, bo w tamtym schronie było parę rzeczy, w którym w tym nie było, więc jeśli chcecie poznać, jak to tam wyglądało, to zachęcamy.
Dokładnie. A my w tym momencie kończymy pomaluteńku tą wyprawę i przechodzimy do, do podsumowania.
Widzimy się na zewnątrz. Teraz czas na podsumowanie tej wyprawy. Wyprawę podsumujemy przy wejściu, które widzieliśmy w schronie.
Tak, to jest te trzecie wejście.
Tak, my wchodziliśmy tym po prawej.
Tak, pierwszym, pierwszym weszliśmy podczas naszej pierwszej eksploracji. Tutaj jest drugie, którym weszliśmy dzisiaj, a to jest trzecie, które widzieliśmy od środka.
Tak. Tak, one jak widzimy jest już zamknięte.
Kto się zaśrubował dokładnie, natomiast cały schron można śmiało powiedzieć, że widzieliśmy od środka.
Tak, i we, od wejścia pierwszego do wejścia trzeciego i myślę, że wszystkie te schrony na tej ulicy nas pozytywnie zaskoczyły. Znajdowaliśmy wyposażenie, w tym filtry, które jest zawsze ciekawą rzeczą w schronach.
Tak, filtry są zawsze ciekawe, natomiast cieszymy się, bo temat tego schronu przy ulicy Dworcowej udało nam się zamknąć.
Tak, od zawsze nas intrygował, jak tędy przychodziliśmy.
Dokładnie tak, więc mamy ten temat zamknięty.
Tak.
Dzisiaj kończymy tą szybciuteńką eksplorację. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o...
O łapce w górze, subskrypcji i komentarzu.
Dokładnie, dokładnie, także e, żegnamy się już z Wami. Wszystkiego dobrego.
Tak, widzimy się w kolejnych odcinkach, ich nie, na pewno nie zabraknie, niedługo kolejne eksploracje.
Tak jest, trzymajcie się.
Cześć!
Zasubskrybuj kanał lub wybierz film albo playlistę, aby obejrzeć najlepsze treści kanału Hubi trzysta sześćdziesiąt pięć.